Daj coś z mięsem i grzybami. No to daję prosty, szybki przepis na grzybowe polędwiczki. Z jednej patelni wbijamy zagary. Zaczniemy sobie od przygotowania mięsa. Żeby było równo, układamy na dechę, odcinamy końcówki i tniemy w plastry, takie po sześć centymetrów. Jak utniemy sobie pierwszy, to przykładamy go do pozostałej części mięsa i od niego kroimy. Będzie ładnie i równo. Z tymi końcówkami, jak ktoś ma zwierzaka, to wiadomo co zrobić, a teraz pokrojone mięso doprawiamy z obu stron solą i pieprzem. W przyprawach na desce turlamy sobie też boczki, żeby z każdej strony mięcho było ładnie przyprawione i wbijamy z nim na patelnię. Ustawiamy na średniej mocy, porządnie nagrzewamy i wlatuje olej. Jak się zagrzeje, to układamy polędwiczki. Na pierwszej stronie obsmażamy je trzy cztery minuty na złoty kolor, obracamy i kolejne trzy minutki, a w tym czasie przygotujemy resztę składników. A przed nami tylko cztery. Najpierw połówka pora, dokładnie wymyta. Układamy na dechę i kroimy w cienkie półplasterki. Następne w kolejce wymyte pieczarki. Układamy na dechę, kroimy na pół i lecimy w takie grubsze plastry. Jak pokrojone, to wrzucamy do michy i skoro jesteśmy przy grzybach, to zajmiemy się teraz tymi suszonymi. Dokładnie tak, będą u mnie akurat podgrzybki, wy możecie użyć borowików, wykładamy to na dechę i drobniutko siekamy. Dzięki temu, że będziemy mieli takie małe kawałki, to nie musimy ich później namaczać, oddadzą nam cały smak do sosu, o to w tym właśnie chodzi. Siekamy do końca ostatni składnik. A będzie to czosnek całkiem sporo. Układamy na dechę, obieramy i ścieramy albo siekamy bardzo drobno. Chwila, moment, wszystko pokrojone, wracamy na patelnię. No a tutaj polędwiczki już pięknie obsmażone, także na chwilę z nimi na ławkę rezerwowych, a na patelnię wlatują pieczary. Od razu doprawiamy je solą, wstępnie mieszamy i podsmażamy około sześciu minut. Wcześniej możemy podkręcić moc, żeby pieczarki szybciej puściły wodę, zebrały smaki z patelni, ona odparuje i musimy je troszeczkę podsmażyć. A jak to się wydarzy, to robimy miejsce na środku patelni, wlatuje masło. Jak się rozpuści, to dokładamy tutaj pora i leśne grzyby, niech sobie już pracują. Zmniejszamy sobie teraz moc z powrotem na średnią i przesmażamy wszystko razem trzy minuty. Po tym czasie dorzucamy do środka czosnek, rozmaryn i doprawiamy całość pieprzem. Oczywiście dokładna lista składników, proporcje czekają w opisie, także klikajcie, sprawdzajcie. Podsmażamy tutaj na patelni minutę temat i deglasujemy to białym winem. Odparowujemy całość przez dwie minuty, czyścimy sobie dno patelni z tych wszystkich smaków i zalewamy to bulionem drobiowym, takim lekkim. Zapomniałem tylko powiedzieć, że ten krok z winem to jest opcja, możecie to zrobić albo nie, bo zdeglasujecie sobie i tak bulionem. Tak czy inaczej musimy go teraz doprowadzić do wrzenia. Jak całość się zagotuje, to będą wlatywać tutaj gnocchi, takie garmażeryjne, jeszcze nie ugotowane, ale ugotują nam się w sosie, a ponieważ są otulone w skrobi, to jeszcze fajnie go zagęszczą do środka. Możemy je teraz delikatnie zamieszać i one zazwyczaj potrzebują cztery sześć minut, żeby na spokojnie sobie doszły i jak będą miękkie, to będziemy kończyć sos. Kluchy nam się fajnie podpompowały, zagęściły sosiwo, więc teraz właśnie możemy je wykończyć, a robimy to śmietanką trzydzieści do trzydziestu sześciu procent i musztardą Dijon. Jak całe towarzystwo ładnie nam się połączy, no to czas, żeby wróciło tutaj mięsiwo. Układamy delikatnie, zanurzamy. Jak wyląduje na patelni, to będziemy je podduszać przez cztery minuty. Jak lubicie mniej różowe, to sześć minut. Ważne, żeby w połowie czasu obrócić. Gotowy sos wykładamy na talerz, na to porcja mięsa, szczypiorek albo pietrucha i gotowe. Tym sposobem kolejny prosty pomysł na obiad z jednej patelni trafia do naszego menu, także dodajcie sobie ten przepis do ulubionych, obserwujcie, żeby zgarnąć więcej takich pomysłów i do następnego. Piona!